Liturgia to nie jest zbiór przepisów. Ma nas prowadzić do zjednoczenia z Chrystusem, które dokonuje się najpełniej w Komunii Świętej.
To nie są wspomnienia. Tajemnica męki, śmierci Chrystusa i zmartwychwstania to jest teraźniejszość.
Sprawcą i dawcą liturgii jest Duch Święty. Tymi osobami, do których całe dzieło zbawienia przygotowane przez Boga dociera, są właśnie żywe osoby.
Krew z boku Jezusa staje się tym winem nowego przymierza. Przymierze to są zaślubiny.
Eucharystia daje życie. Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Zapraszam, siostra Aleksandra Szyborska.
Dziś naszym tematem będzie architektura sakralna. Rozmawiam z moją współsiostrą, siostrą Maristellą Sienicką, która właśnie zajmuje się projektowaniem wnętrz sakralnych, ponieważ jest architektem. Szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Na co siostra zwraca uwagę w projektowaniu wnętrza, żeby pomóc wiernym przeżywającym w danej świątyni liturgię Eucharystii?
Przede wszystkim jest ważne to, że świątynia wyraża naszą wiarę, że nie jest to przestrzeń, którą można sobie dekorować jak się chce. Nie jest to przestrzeń, że można wieszać gdzie się chce, co się chce, ale ta przestrzeń, w której dokonuje się liturgia, w której są sprawowane sakramenty, wyraża naszą wiarę. Jeżeli, przypuśćmy, przyprowadzimy kogoś, kto o naszej wierze nie wie nic, wchodzimy z nim do kościoła, bo tak nazywamy naszą świątynię, wchodzimy z nim do kościoła i w jaki sposób poprzez to, co w tym kościele się znajduje, wytłumaczymy naszą wiarę. O to chodzi. Bo to nie jest zwykły pokój, to nie jest hotel, to nie jest supermarket. To jest przestrzeń, która wyraża wiarę. I wtedy kto wierzy, wie, że są podstawowe prawdy wiary, które wyznajemy. Dla nas są najważniejsze. Więc przypuśćmy wcielenie Jezusa Chrystusa. Wcielenie Jezusa Chrystusa w świątyni wyraża wejście do kościoła. Drzwi, przez które przechodzimy, są to drzwi, przez które Chrystus przeszedł, zstąpił z nieba na ziemię. Jest często na tych drzwiach wyrażane było całe oczekiwanie ludu na przyjście Pana. Stary Testament, oczekiwania, prorocy. A często w kościołach jest tak, że te drzwi nawet nie są centralne, ale gdzieś z boku. Nie wiadomo nawet czasami, które to są drzwi główne, wszystkie jednakowe. Natomiast w kościele zawsze były jedne centralne drzwi, które wyrażały to, że Chrystus się wcielił. I teraz z punktu widzenia wiary, przypuśćmy, kto wchodząc do kościoła przechodzi przez drzwi i w duchu mówi: Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Bo to dla osoby wierzącej oznacza przejście, wejście do kościoła. Chrystus się wcielił.
I następnie Jezus Chrystus przeżył 33, niektórzy mówią więcej, lat na ziemi, czyli był w Nazarecie, następnie zaczęło się życie publiczne. Jezus nauczał, działał, czynił cuda. Gdzie to się wyraża? I właśnie droga z tych centralnych drzwi, które wyrażają wcielenie, ja bardzo często w wejściu do kościoła umieszczam Dzieciątko Jezus na pamiątkę i na znak, bo w kościele są symbole. My mówimy przez symbole i wiara wyrażana jest poprzez symbole. Następnie właśnie od tych drzwi idzie taki chodnik, który prowadzi wprost do ołtarza. I ten chodnik, dywan, ktoś może powiedzieć, często to były normalne dywany, ale w kościele w tej chwili w posadzkach te dywany były zaznaczone jakimś innym marmurem. Ludność razem za kapłanem szła i kiedyś opiewała, śpiewała życie Jezusa Chrystusa. To jest to miejsce, gdzie kobieta dotyka płaszcza Jezusa, gdzie się dokonuje cud uzdrowienia. To jest to miejsce, w których Jezus nauczał, wskrzeszał. I dlatego kto ma wiarę w momencie, w którym kapłan powinien, szczególnie w czasie mszy świętej uroczystej, przechodzić od drzwi centralnych, czyli na pamiątkę wcielenia Jezusa Chrystusa i Jego całego życia, i iść ku ołtarzowi, jeżeli ktoś ma wiarę, te cuda i dziś mogą się dokonywać. Dlatego tu chodzi, cały czas mówię o wiarę, a nie o to, żeby coś tam było. I następnie kapłan idzie ku ołtarzowi. Wiem, że w symbolice chrześcijańskiej ołtarz wyraża Kalwarię. Jest to miejsce, gdzie Jezus Chrystus złożył siebie za nas w ofierze. Czyli mówiąc szczerze, jest to krzyż. Często słyszymy, że są tam jakieś nieporozumienia w stosunku do tego, gdzie umieszczać krzyż, gdzie powinien być krzyż. No ale kiedyś taki jeden profesor zadał pytanie, czy dzisiaj ktoś klęka przed ołtarzem i się modli, dziękuję Chrystusowi za zbawienie. Na tym ołtarzu codziennie jest sprawowana ofiara i codziennie Jezus się za nas ofiaruje. Nie jest to symbol. To się dokonuje. I właśnie czy mamy tą wiarę, że to jest Kalwaria. Potrafimy jechać do Jerozolimy, klęczeć na górze Kalwarii godzinami, modlić się, prosić, błagać. Wiemy, że to jest szczególne miejsce Jerozolima. Ale w czasie liturgii wszystko się uobecnia i tu dokonuje się ofiara. Czyli kto ma wiarę, jest w Jerozolimie i jest na Kalwarii.
Skoro żeśmy tak symbolicznie doszli do ołtarza, w ogóle całe prezbiterium, jeśli chodzi szczególnie o apsydę, niezależnie od tego, czy ta apsyda będzie kwadratowa, okrągła, jakkolwiek będzie wyglądała, ukazuje nam i przedstawia Trójcę Przenajświętszą. I dzisiaj często jest to trudne do odczytania, ponieważ ołtarz to jest Jezus Chrystus, ambona jest miejscem zmartwychwstania, a miejsce zmartwychwstania to jest ogród, to jest miejsce, to nie jest jakiś pulpicik przy ołtarzu. Kiedyś ambony były naprawdę bardzo bogate, rzeźbione, umieszczane były wśród ludzi w centrum kościoła. I to jest miejsce zmartwychwstania, to jest ogród, gdzie Maria Magdalena spotkała Jezusa, gdzie usłyszała swoje imię, że On żyje, że On zmartwychwstał, że została posłana do uczniów. Stąd umieszczanie jakichkolwiek znaków też na ambonie nie jest wskazane. Przypuśćmy, nie tak dawno byłam w kościele, gdzie była wygrawerowana książka, chyba chodziło o Pismo Święte i świeczka. Nie wiem jak to się miało do miejsca zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dlatego nie mając tej wiedzy, nie mając tej wiary, co wyrażają te symbole, po prostu robimy to, co robimy. Więc w prezbiterium, całe to prezbiterium wyraża wiarę naszą w Trójcę Przenajświętszą, ołtarz jest symbolem Jezusa Chrystusa, cała apsyda, niezależnie od tego, czy kwadratowa, okrągła, wyraża ramiona Ojca i z tych ramion Ojca wychodzi Syn, który chce oddać za nas życie i otworzyć nam ponownie niebo i nas zbawić. I kiedyś nad ołtarzem było cyborium i tam był umieszczany Duch Święty, bo Trójca Przenajświętsza jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Dlatego też w prezbiterium, to co jest ważne, nie można umieszczać wszystkiego. W prezbiterium nie ma miejsca dla świętych, chyba że są to sanktuaria. To jest bardzo trudne do wytłumaczenia. Żaden święty nie zajmuje miejsca ani Ojca, ani Jezusa, ani Ducha Świętego. Nawet Maryja. Maryja jest pośredniczką i ona stoi między ludem a Bogiem. Ona wstawia się za nami, ale nie zajmuje miejsca Jezusa Chrystusa. Jest to trudne, trudne czasami do wytłumaczenia też dla ludu. I druga rzecz, która też jest ważna, nasza wiara, to przede wszystkim zmartwychwstanie. Chrystus pokonał śmierć, pokonał grzech, dał nam życie. Natomiast nasza jakaś kultura polska, i to wielu, wielu teologów to mówi, jest bardzo związana z taką teologią boleści. Tylko w centrum bardzo często jest krzyż, wiesza się krzyż, czasami jeszcze Matkę Boską pod krzyżem. Wokoło droga krzyżowa i wszystko jest takie smutne.
U nas w centrum jest Chrystus zmartwychwstały. To jest nasza wiara. Paweł mówi, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna jest nasza wiara. Gdzie jest to zmartwychwstanie? Gdzie jest ta radość? Gdzie jest ta chwała? W ogóle w czasie liturgii przestrzeń sakralna praktycznie staje się niebem. To nie jest historia. Liturgia uobecnia ofiarę Jezusa Chrystusa. To jest święto. I aniołowie się łączą, i wszyscy święci, i my na ziemi. To jest chwała. Dlatego wnętrze Kościoła tą chwałę powinno ukazywać. I poprzez symbole, i poprzez kolory, i oczywiście to, że każdy obraz, czy figura, czy co gdzie umieszczamy, ma swój sens. Nie można wszystkiego wszędzie umieszczać. I święci też mają swoje miejsce w Kościele, bo oni są tymi, którzy szli drogą, właśnie to od wejścia, przeszli całe życie Jezusa Chrystusa i stali się świętymi. Dlatego ich miejsce zazwyczaj jest z boku, w bocznych nawach. I jeszcze taką ważną rzeczą jest umieszczanie chrzcielnicy, ponieważ chrzcielnica jest też zanurzeniem w śmierci Jezusa Chrystusa, jednocześnie nowym życiem. Czyli teologicznie jak gdyby jest powtórzeniem tego, co znajdujemy w prezbiterium. Jest to śmierć i zmartwychwstanie nasze. I w tradycji Kościoła nigdy chrzcielnica nie była umieszczana w prezbiterium. Nigdy poganina, a teraz coraz częściej się zdarza, że są chrzczeni dorośli ludzie, nie wprowadzano do prezbiterium. To było wtajemniczanie po kolei w tajemnicę wiary. To nie było tak od razu. I dlatego też chrzcielnica zazwyczaj była umieszczana w ogóle poza kościołem. Mamy tego przykłady, III, IV, V wiek. Natomiast bardzo często też w wielu kościołach umieszcza się po prostu z tyłu kościoła. Bo tył kościoła jest kiedyś, jak kościół był jeszcze ukierunkowany wschód-zachód, wschód wyrażał zmartwychwstanie, to było symboliczne, zachód natomiast ciemność, grzech. Dlatego też wejście do kościoła było na stronie zachodniej, bo Jezus wstąpił właśnie w grzech człowieka, w ciemność człowieka, w najgorszą sytuację człowieka. I tam były umieszczane z tyłu kościoła konfesjonały, bo grzech kojarzy się z ciemnością. Tam był umieszczany, przypuśćmy, święty Michał Archanioł, czy Matka Boża, która chroni nas przed złem. I też tam też umieszczano chrzcielnicę, gdzieś w kaplicach bocznych, czy centralnie, nawet w wejściu do kościoła. Ze względu na to, że człowiek zostaje obmyty z grzechu. Dopiero jest dopuszczany do światła. Cały Kościół przyjmuje tego zaledwie ochrzczonego człowieka. A nie można wszystko dokonywać jak w teatrze.
W prezbiterium. U nas bardzo często dzieje się tak, że lud siedzi, a wszystko jest jak teatr. Dlatego nam się zaczęło nudzić. Natomiast liturgia była kiedyś bardzo żywa, liturgia była procesyjna, liturgia to było opiewanie całego życia Jezusa Chrystusa, ale przede wszystkim celebrowanie męki, śmierci, zmartwychwstania. I jeszcze jest taki jeden elemencik, o którym bardzo często zapominamy, że Jezus Chrystus, kiedy się ofiarował, zmartwychwstał, wychodzi do człowieka, idzie po człowieka, komunikuje się z nim, zaślubia go, podnosi go i bierze do Ojca. Jest to ten ruch w liturgii, o którym się mówi wstępujący i wstępujący. I ten ruch wyraża, kiedyś w starych kościołach przed prezbiterium była mozaika. To jest tak zwany onfalos, czyli środek kościoła, liturgiczny, a nie geometryczny. I tam, gdzie zazwyczaj klękamy do Komunii Świętej, ewentualnie przyjmujemy w postawie stojącej, to też drugi temat. Tam przyjmujemy sakramenty święte, utrzymujemy błogosławieństwo od kapłana, tam stawia się trumnę. Jest to miejsce sakramentalne w kościele. Natomiast u góry przed ołtarzem, właśnie przed tym miejscem sakramentalnym, zazwyczaj była belka tęczowa i był krzyż. Bo właśnie kto spotyka Jezusa Chrystusa, otrzymuje Go w Komunii Świętej, jednoczy się z Nim, zostaje wzięty do nieba. I niebo nam otworzył krzyż, Jego śmierć. I to jest miejsce krzyża. Natomiast też takie ważne jest, aby nie mnożyć znaków. Bardzo często się zdarza, oprócz tego, że my dzisiaj traktujemy tak raczej pobożnościowo tą przestrzeń, a nie liturgicznie i nie symbolicznie. I stąd ludzie później nie wiedzą, w co wierzą. Nie potrafią wytłumaczyć swojej wiary. I dlatego mamy często te świątynie też czasami bardzo zaniedbane. Ewentualnie wchodzi się do kościoła i widzę 3-4 krzyże, 3-4 Matki Boże, nie? To oznacza, że jest jakieś nieporozumienie. Krzyż nie jest dekoracją. Krzyż jest miejscem adoracji i on ma swoje miejsce w kościele.
Światło też nie jest dekoracją, jest elementem liturgii.
Światło przede wszystkim kiedyś pamiętamy, że światła w liturgii elektrycznego nie było. Więc było światło naturalne i światło oznacza Chrystusa zmartwychwstałego. Kościoły były tak projektowane, żeby światło wchodziło właśnie ze wschodu, szczególnie w południe, kiedy światło padało na ołtarz, wtedy ludzie odmawiali Anioł Pański. To było właśnie symbol zwiastowania. Światło wchodzące z zewnątrz do kościoła, kiedyś nie było witraży, był tylko alabaster, przypuśćmy, ale w ogóle Kolor oznacza, białe światło to są wszystkie kolory. Natomiast witraże przedstawiają nam wielość kolorów, nie? To oznacza, że to światło białe, które łączy się z nami, z człowieczeństwem, Jezus nas zaślubia, to też jest symboliczne, więc nie tyle ważne, co my przedstawiamy w tych witrażach, bo one też przepuszczają światło, natomiast ważne jest samo światło w sobie, które jest symbolem Jezusa zmartwychwstałego. No światło w liturgii to jest świeca paschalna, światło w liturgii to jest w ogóle symbol Chrystusa zmartwychwstałego, symbol życia. Natomiast światło sztuczne, potrzebne, jak wiemy, do tego, żeby widzieć, żeby celebracja mogła się odbyć, no to jest funkcjonalne. I dzisiaj unika się tego, żeby, tak jak kiedyś eksponowano, przypuśćmy, wielkie żyrandole, które stawały się dekoracją. Są kościoły, gdzie prawie nie widać pół ołtarza, jest tak duży żyrandol. No dzisiaj się unika. Dzisiaj chodzi o to, żeby światło podświetlić to, co jest konieczne, czyli musi być światło funkcjonalne, światło, które pokazuje nam ołtarz, które pokazuje nam ambonę, pokazuje nam chrzcielnicę, pokazuje nam w nawie centralnej to, co ukazujemy, nie? Żeby czy Ojca, czy Chrystusa Zmartwychwstałego. Natomiast nie jest to światło dekoracja.
To była pierwsza część katechezy liturgicznej z punktu widzenia architektury sakralnej. Naszym gościem była siostra Maristella Sienicka, architekt. A za tydzień również z nią się spotkamy. Porozmawiamy o miejscu tabernakulum w przestrzeni kościoła, a także o tym, w jaki sposób dostosować to wnętrze do tego, aby jak najlepiej się modliło nam, ludowi Bożemu.
Eucharystia daje życie. Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Bo charyzmat zobowiązuje.